Dzień dobry, szanowni widzowie. Bardzo dawno mnie nie było, bo takie życie i jestem niestety ostatnio cały czas zajęty. A więc tak, chciałem powiedzieć, wszemi wobec, że jak widzicie, turbobieda znów działa w pełni sprawnie. Poza tym, że akurat jedna żarówka mi zdechła w okolicach wskaźnika turbiny, co trochę irytuje, no ale cóż, da się z tym żyć. Za to chciałem powiedzieć i wszemi wobec pochwalić Jakuba Olszewskiego, Welkupcia, bo po tych wszystkich modyfikacjach, tak długim okresie, jak to już trwa, a trwa to już chyba drugi rok modyfikowania jednego i tego samego auta, okazało się, że teraz auto potrafi po 2 latach nim jeżdżenia mnie przestraszyć. Tak, mamy obecnie 339 tysięcy kilometrów. Tak, Kuba jak ostatnio się starał, to tak go dopieszczał, a strojenie mu, ile razy program poprawił? Oj, nie wiem, ale chyba z 10 to co najmniej. Tak, żeby uzyskać maksimum efektu. I powiem tak, po raz pierwszy będę do niego jechał, żeby mi zmniejszył moc na drugim biegu, bo się boję, że to wszystko bardzo ładnie na dwójce pierdolnie. Jest ustawiona moc na dwójce bardziej pod wyścigi na ćwierć mili, a nie pod jeżdżenie, ale mogę powiedzieć, tak, nie pokażę wam, bo jedziemy w korku, tylko mogę powiedzieć, że jest wrażenie. A wrażenie jest potworne. Ta wskazówka, ta o, duża środkowa, obecnie zachowuje się jak ta. Wiem, że to tylko słowa. Jak znajdę tak zwany ładny odcinek trasy i Race Logica, pokażę wam efekty. A dlaczego tyle czasu trwało i dlaczego tyle czasu się nie odzywałem? No bo silnik w tym aucie był wyjęty. Cały. Został cały pouszczelniany i tak dalej. To jest jedna sprawa. Wszystkie osprzęty wokół silnika zostały naprawione. To jest druga sprawa. Turbo zostało te same. Mamy nowy intercooler. Mamy FMIC-a. Mamy przerobiony dolot. Mamy przerobiony wylot. Mamy downpipe'a. I mamy no niedziałającą żarówkę. Akurat no zawsze tak jest w Saabie, że jest prawie idealnie. Nigdy nie może być wszystko idealnie. Więc auto według wykresu nie dostało dużo więcej mocy, ale zupełnie zmienił się feeling tego auta i w tym momencie jest wrażenie, że jedzie dużo bardziej grubo. Najlepszy czas tego auta, tak, tego oto, na ćwierć mili, to jest 15,4 sekundy, zrobione w lato. Teraz po zamontowaniu nowego intercoolera, tutaj macie temperaturę w dolocie 25 stopni w tym momencie, no jedziemy bardzo powoli, ale mogę wam powiedzieć, że nawet go cisnąć cały czas oporowo, 30 parę stopni, tyle mi najwięcej pokazał. Więc jest jakikolwiek, to jest bardzo nieadekwatne słowo, jest duży potencjał na to, Że będzie szybciej. Na 14,7 to chciałbym zrobić nim. Zobaczymy. Znajdziemy bardziej luźny odcinek z mniejszą ilością aut. Co to sobie? Ford Fiesta Nürburgring. No jasne. Z mniejszą ilością aut wezmę Race Logica i będę deptał. Będzie zabawa.